Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, zapraszam na kolejne spotkanie z Battlefieldem 6. Dzisiaj wraz z Vanquishem, Bajewem oraz Skibzonem zaprosimy was na podbój na mapce Dolina Mirak. Jest to największa powierzchniowo mapa z puli map dostępnych na premierę. Jest to mapa bardzo ciekawa, ponieważ ma różne takie, że tak powiem, motywy, różne krajobrazy na niej znajdziemy. Mamy jakieś domki, mamy pola kukurydzy, mamy dwa takie wieżowce, które dopiero się budują i cały plac budowy z tym związany, także pod tym względem mapa jest naprawdę bardzo ciekawa. Natomiast troszeczkę momentami ta jej wielkość jednak daje się we znaki i nie zawsze to jest jej atut. No i też trzeba uważać właśnie na te wcześniej wspomniane przeze mnie budynki w budowie, ponieważ bardzo często gdzieś tam na ich szczycie, czy też na żurawiu, który tam na tej budowie pracuje, instalują się snajperzy i trzeba to mieć na uwadze. Natomiast pod względem artystycznym mapa jest na pewno bardzo ciekawa, naprawdę bardzo ciekawa i polecam na nią rzucić okiem, do czego już w tym momencie zapraszam. Chyba jestem, tylko już na plecach, ale zawsze coś. No tak jedziemy sobie, no dobra.
No jedziemy, tu się jeździ tylko. Przecież poprzednio tak fajnie się śmigało, że...
No, no, no.
Już załączam turbo.
Ktoś wylądował ten śmigło na żurawiach na centralnym.
Na E jedziemy, dawajcie. Tu już jest
Dobra.
No dobra, dobra.
C przyjęte.
No mamy czołg drugi nasz, jakby co.
Jedzie czołg.
Czołg.
Wysiadaj, wojak, i strzelaj. Ulecz nas, ulecz.
Kurde, nie widzę go, bo za dużo dymu.
Ulecz, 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 ulecz.
No potem, no uciekasz mi, jak mam lecieć?
Rzuciłem smoki jak coś, więc mamy trochę czasu.
Uciekasz. <laughs> No, lecz mnie, potem ucieka, no kurde.
Nie ma go tam na razie.
No, <laughs> no kuźwa.
Wyjeżdża, wyjeżdża gnój. Dostaliśmy.
Dostał, dostał.
Leczę,
Nice, dwa
Rozwalony.
leczę.
czołgi, pięknie.
Rozwalony, pięknie, nice. Jedziemy.
Plecy ze snajperzy chyba z tyłu.
No żuraw, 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 nie?
Czekaj, czekaj. Dobra, wezmę furę.
Trzech, trzech! Nie stałem baj, bo mnie zastrzelą! No co ty, jestem przy czołgu, ty.
Sorry, sorry.
Dobra.
O Jezu. Jedziemy na E.
Dobra.
Nikogo jeszcze nie widać. Śmigło, Helka. Nie mogę oznaczać, ale Helka. Prawa, za budynkiem był, gdzieś tu.
Oj, coś.
Tam.
Domki jak w Verdańsku, kurde.
Bez kitu.
Oła!
Kuźwa, nie widzę go.
Helka mnie zabiła, kurde.
Tu był, w tym domku był. Wyskakujemy?
Nie, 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 nie.
Padłem jakby co.
Ja nie odpuszczam.
Padłem trochę, kurde, także... Ale zaraz się chyba zrespię na was.
Dawaj, musi nas uleczyć.
Was skipnę. Dobra, jestem.
Śmigło nas flankuje z prawej.
No chociaż mi go uważajcie, bo mnie zabił, nie?
Co to było?
Nie widzę.
Koleś wyleciał się pod tą na lufie.
Odrzutowiec. Helikopter.
<coughs> Chyba
A, to nas.
Dawajcie to w końcu, bo tak... Oj, oj, oj.
oberwaliśmy.
Wojak, lecz, lecz, wojak, lecz, lecz, lecz.
Poczekaj, bo kuźwam się dobra.
Helka! Nice. To było w punkt idealnie. Gdzie ta Helka się podziała?
Sorry, wojak.
Ona się zginęła, ta Helka?
Nie wiem. Kurde, słabo, na razie nic tu nie ma.
No i to mieliśmy zajmować. No.
Oj, oj, oj.
Plecy. Nie widzę nikogo na plecach.
Ty znowu mnie Helka zabiła, ty, no kurde. <laughs>
Lecę do ciebie.
Lecą nad nami cały czas te helki, wiesz, to jest...
Dobra, E jest przejęty.
A tu jest jakaś... O, tu jest inżynier.
No nie byle jaki inżynier, kuźwa.
Dobra.
O kurne.
O.
To ten koleś cały czas tu żył gdzieś, bo on... Widziałem, że był zestrzeliwany. Czołg jest na punkcie, nie?
Ty to ten nasz chyba, a nie, to jest pelot.
Nie, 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 czerwony, no.
No i, kurde, wysiadł gość z czołgu.
No ja zginąłem od razu od tego czołgu. Dostałem...
O, dobra, dobra, dobra.
Ty, według statystyk dostałem z trzech różnych pojazdów pancernych, nie?
No nie, kurde.
Aż zginąłem.
No, a czołg też był. A nie, bo dwa wozy piechoty, no dobra. Uważaj, bo w sam środek imprezy.
No spoko, spoko.
Tam idziesz, ale dobra.
Dupa tam.
O, kurde, chyba mnie zauważył, dobra. No, jeden leży! <laughs> Pogrom czołgu. Skurczysyny.
Kurna pelota teraz tu gdzieś jest. Tu jest pelota blisko.
Aj, kurde, akurat mnie... Jak strzelałem, musiał... Może mi ktoś podniesie.
Idę, już idę.
Dobra, dobra, no jestem safe.
Tam jest gdzieś wróg na blisko liście wroga.
Dobra, dzięki. Ta, no był gdzieś tu, no. Ale dwóch nawet chyba było. Jest gdzieś tu na punkcie, przeskakiwał mi przez murek.
Czołg. Dobra.
Tu jest na marku, za tym czymś. Aj!
Ach.
Ty no nie za 18 HP, no kuźwa. No kurde, przeładowanie, no. To ja pierdzielę takie coś, kurde, podniósł mnie i tak mi się...
Lepcie się na mnie.
I tak przeładowałem, kuźwa i...
Jestem w Black Hawku.
Ale to E fajny. Ty, czekaj, czekaj.
Jestem. O, minigun, minigun.
Czołg jest! <laughs> Czołg mam! O! Czołg mam! Dobra.
Ale jestem od dupy strony akurat tym minigunem.
Czołg mam, kuźwa, super, dobra, ja teraz.
Już się nawracam. Dawaj, Vanquish.
Widzę.
Sorry, sorry, sorry. Czekaj.
Przy czołgu byli. No nie, spoko, spoko, to... Ty jesteś tu królem.
Dobra, chodź, o, czekaj.
No, ja nie umiem pilotować.
Kuźwa, to gówno. Na C gdzieś można by było spróbować najpierw.
Musiałem zrobić dekontaminację.
No dawaj.
Ja też, ja też, ja też.
A może A? Ono jest bliżej dużo.
A no dobra, dobra, dobra. O, tam nawet jest impreza na tym A chyba. O, dostał trochę.
Dużo snajperów jest na...
Ja teraz nie wiem.
Dobrze.
Wojak zamiana może?
Leży jeden.
Wojak?
To wiesz?
Zamiana może?
<laughs>
<laughs>
No to jak chcesz, to siadaj. Skina cię ustawiłem.
Podawaj. O, zajebisty. Masz tego.
Ale to A przejmijmy najpierw.
Aha, myślę, że ten. Też będzie mógł nas leczyć, o Jezu.
Nie, to...
Dobra, a przyjmujemy.
Uwaga na te żurawie tam te, na B, bo tam...
Te typy jego ogólnie.
<laughs> Vanquish oczywiście KM okupuje. <laughs>
Dobra, muszę spierdalać, bo mnie namierzył snajper. I Claymore tu był przy punkcie. Ja pierdzielę, nie wierzę.
Skibzon, weź go lecz. Skibzon, lecz go, masz osłonę.
Dobra, i wsiadam od razu. Znaczy tak wiszę na
Ciśniemy C.
Ty, gdzieś prawa na...
plecy gdzieś tam.
Nie wiem. Poczekaj, naprawię was. No i chuj.
Nie naprawisz.
<laughs>
Mina, kurde.
<laughs>
Aż mi ręce oderwało, kuźwa.
No. Dobra.
Siadaj się nakłada.
No, on jest dwuosobowy, to tak.
Żeby wiatr.
No dobra.
Dawaj, wskakuj.
Ale chodź na kolana.
<laughs> No, w sumie można, no. Jakby nie patrzeć.
Nie, to jest ciężko. No dawaj, dawaj.
<laughs> Daj na kolanka do niego i...
O Jezu.
<laughs> O, pan, nasi jadą.
Tu jest auto. Dawać auto. Dawać auto. Będzie łatwiej.
O, czekaj, bo dobra. Ja chcę na...
Dobra, bo ja tu widzę, że...
No, na działko, dobra.
Dawaj, dawaj. Ciśniemy C.
No dawać C, dawać C. Bo w sumie... Gówno.
Ty, bo ja chcę wroga zauważyć jakiegoś.
<laughs> No właśnie, bo tak kurde, śmichy, chichy, a kuźwa słabo coś. Ty, prawa gdzie strona? Chyba. Na polu, nie wiem.
Nie, to mogło być uderzenie o beczkę.
<laughs> No dobra. Helka nad nami, Helka góra.
Czysto, czysto, czołg jest.
Czysto, czysto czołg jest, ale nasz.
No to... Oj, ty, co? Co jest? A, przodu? Kurde.
No jest, jest z przodu. Poczekaj, jak nie resp, ja cię mogę. Jeszcze żyje ten typo chyba.
Dobra.
Nie, zabiłem go.
Nie, nie, zabił go, Bajew go zabił.
Dobra.
Dobra, ale chyba nie mamy samochodu, nie?
Mamy. Tylko trzeba go naprawić.
A. Wszystko na moją głowę, jakby to mój ojciec powiedział. <laughs>
Lecę na działko.
Kuźwa, ja przez chwilę myślałem, że się ktoś przewrócił.
Dobra, wam to pokierujesz.
Snajper nas mierzy.
Skąd?
No to gdzie, nie, gdzie jedziemy teraz?
Żuraw.
Może to też spróbować.
Nie wiem, jedź, bo ja zginę, bo snajper. Dawaj, dawaj. Helikopter goni. O Jezu, uważaj.
<laughs> Ja, dupa, dupa, dawajcie na wióra.
Prawa strona.
Dobrze, że nie piłem.
Linka, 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 dawaj linka.
<laughs> Po co?
Kuźwa, to jest wróg? A wróg to był.
Tak.
No też tak nie mam, że o kurde, to chyba wróg, nie? Ale...
Już go nie ma. Leży.
Ty gdzieś... A to nasi chyba krzyczą.
Czołg, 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 tam daleko.
Typo, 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 bajew! Kurwa.
Gdzie?
No. Po lewej tam w tym.
Biega gdzieś kutawon.
Prawa, prawa, przy tu, przy mnie. Dobrze. No, bo on ma shotguna, to.
Lecę, lecę.
Jeszcze tam. No kurde, nie mogę ich zabić, co jest grane?
No co jest? Decline, kurna.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Widzę, wam tak samo myślimy, widzę.
12 w tabeli, kurna, 0 fragów. Ja pierdzielę. No.
No, jestem czwarta, mam jednego killa, także to jeszcze nie tak źle. A na desie można respić.
Nie, tu się... Battlefield to nie fragi, chociaż soczyście to na desie, no nie no, przejmują.
Mam czołg.
Snajper jakiś już ostrzeliwuje.
Nie mam czołg, jak coś. Jadę do was.
No nie, no.
Klatkę schodową zajmuje.
Poczekaj, Wala się spróbuję zespić na tobie, co?
Kurwa.
No i Hugo.
No i dwóch zabiłem. I się podnieśli. No i to tyle.
<laughs> To pograne, nie?
I jest sześciu. Nie, już jest sześciu tu na górze, tak sobie wiesz, tam oddział zakaźny. Ja, dobra, czołg. Nie no, ale ten transport, kto po lewej się tak trzyma za uchwyty?
Dobrze, to Bradley odmian.
To ja.
<laughs>
<laughs>
Ten transport jest...
Odrzutowiec? Patrzcie to.
No dawajcie, bo to co przejmują.
No dawajcie, dawajcie, dawajcie se.
Dobra, nie lecę.
O, jestem dowódcą w ogóle. <laughs>
Dobra, 3, 2, 1 desant.
Dobra.
Jak tam Vanquish? A je!
Leżę. Są tu na blisko.
<laughs> Widzę.
<laughs> Kuźwa, na którym punkcie bym się nie pojawił, wszędzie ten decline.
A jest tam, kurde! Aj.
Ale wszędzie, gdzie się nie pojawi ten decline, nie?
Juli, kurde mnie za...
Gdzie tu są typy? Ja nie widzę.
No na C tam wy...
Kontenery, całość, cały na punkcie. Na co? Jak wjedziesz, to mam karabin, mogę tu poczyścić.
Pelotka była.
Jeszcze, jeszcze.
Leży, leży, leży. Pelotka była też tutaj.
No kurde, nie mogę zabić! No, co jest grane? Ty no nie mogę ich zabić.
Skąd?
Tam po prawej stronie, w tym budynku tam.
No walę w ten budynek, jak w kaczą dupę, a...
Sorry, sorry.
Dobra, leży, leży.
Leży? No to jest pusty.
Weź go podnieś.
Asysta. Van. O, dobra.
Znaczy smoka.
To wszystko wyliczone.
To no nic nie mogę zabić.
To jedziemy na D może?
Nie, jest, na górze.
Nie wiesz. Nie, on przeżył, nie? No już nie.
No, o kurde, jest na górze, na mnie, na mojej śmierci.
Na górze.
Na mojej śmierci.
Leży.
Dobra.
Reanimuje.
<laughs> No to reanimuj. Dobrze.
Kuźwa.
<laughs>
Medyk czołgowy.
I daj z powrotem. Dobra.
<laughs>
<laughs> Tak, dobra, jedziemy stąd.
Dobra, trzeba się za uchwyty, możemy jechać.
Ej, na C coś się dzieje, bo tu same trupy się ścielą.
<laughs> No właśnie.
Na E są typy. E nam przyjmują.
Łosie, kurde, D coś jebło, porządnie.
Na dachu B jest dużo ich.
No, snajperzy tam siedzą. Zabiję, to strzelam w dupkę.
Ej, jedziemy? Dobra. Pomiędzy tymi budynkami to jest masakra, nie?
Czołg.
Aha.
Bo jak?
Wysiadam, strzelam.
Już gdzieś uciekł, bo go nie widzę. Nie, nie.
Przeżyj, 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 przeżyj.
<laughs> Kawojak ten sprint.
<laughs>
Jest tu, jest tu, jest tu za skałą. Wyjeżdża, wyjeżdża do nas.
Strzelam do niego trochę.
No on jest z nami zajęty na razie. Pół życia, ćwiartka życia.
No, strzelam do niego.
Bo jak lecz nas, bo jak lecz.
Ja wyskakuję.
Ja leżę.
Kuźwa, nie trafiłem go. O jest.
Ratuję cię. Jest jeździ.
Nie, góra jest przy mnie tam. A nie, bo piechota mnie zabiła, a nie on, ty. Są typy na tej górce koło mnie.
Aha, ja z czołgu dostałem na koniec. Kurde. Była piechota, bo tu, nie wiem, drugi pojazd się pojawił u nich. No tu na...
No jest bida trochę, panowie.
No jak do końca leczyć.
Tu, no tu gniotą, co by nie mówić. Dobra, ja biorę busika. Mogę podrzucić.
Nie, weźcie może auto. Bo tutaj jest
Aha, bo to kład się wziął. Auto, auto.
No.
pelotka jest.
Nie mam pomysłu na tę mapę w sumie, jak to.
No właśnie ja też, kurczę, bo to tak rozległa, że nawet jakbyś, wiesz, tylko B i D są tak koło siebie, nie?
Ja też. Oj.
A reszta to...
No, trzeba być dobrym snajperem.
Dawaj Bajew może na D jakoś naokoło, co? Bo B nam nasi zajmują.
Kukurudzą.
A jakby tak są na daleko typy są.
Na D dawajcie.
Ale dobra, to już.
Na co? Na B? Czy D?
D, bo B już D, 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 bo B już przejęli nasi, wiesz?
D, D, D.
Dobra, wyskakuję.
D jak drągal, dobra.
<laughs> No, są inne słowa, które mi wchodzą na myśl, jak myślę o tym, ale... Ale mnie popchnąłeś.
Dawaj.
Gdzie ta
Biegają do
Linką go zrobię.
tyrolka była?
góry, słyszę tupie. Nie mogę znaleźć rolki.
No już, już, już. O, granat, kuźwa.
Mój.
Nie wiem, ktoś mnie po dupie oskrobał.
A gdzie strzelają też?
Dużo ich tu jest.
Nie, tragedia ten mecz. Nie lubię tej mapy.
Aha, no i robi wam Persji, kurna mnie. Na mnie jest wróg, tylko tyle powiem. Obiega was, obiega was. Ja jeszcze mam ćwiartkę życia, uwaga, 3, 2, 1, dobra, ale gdzieś tam jest jeszcze, bo on został na...
Jest, tu gdzie z linki się zsiada. Dwóch jest! No nie mogę zabić tą MP7, co jest, ty?
Czekaj, czekaj.
Nic nie mogę zabić.
Skibson, weź go podnieś, a co osłaniam.
Kurwa.
Już, już.
No, co za reflektor siedział za schutaczem.
Bije tej tutaj Szymina, ready or not.
No, a, na B.
O kurde, uwaga.
Teraz odbijamy to jeszcze, wyjdziemy na czoło tabeli.
A. Jeden killa żenada, to nie.
Tak, 23 do końca.
No ja 4, to tak fuksem w sumie.
Nic nie mogę zabić teraz tą MP7, nie wiem, co się dzieje.
Nie ta mapa, co znaczy AR-ki, LMG i snajper.
Mhm. I pilotaż, nie? Jakiś. Chociaż tym czołgiem nawet jest spoko tu.
Tak. I czołg też spoko, no.
A, E. A nawet takich bezpośrednich starszach gdzieś tam mi się zdarzyło. No kurde, snajperzy. Gdzieś tu wchodzą, nie wiem, czy na dole są, czy...
Na dole leży.
Na dole, pod schodami.
To...
Snajperzy już gdzieś walą.
A są. A, schodami wchodzi, no.
Dobra, schody leżą. Drugi mi skoczył na plecy, Mr. Dionizos.
No już snajperzy, kurde, ty.
Jezu.
W ostatniej chwili.
Osłaniam.
Nie, to jest poświęcenie. Snajper, nie?
No nie, nie, niestety.
No nic, no nic. Nie, ta mapa jest wymagająca.
Znaczy duża jest przede wszystkim, to i...
Przynajmniej 10 kili.
Ale to w sumie tak samo było właśnie w 2042, nie? Że jak była duża mapa, to właśnie niszczyły te wszystkie. I tak drugi.
Druga najlepsza drużyna.
Ta.
<laughs> No to jakby to chyba to podsumowuję.
No i ja z jednym killem, ale...
Ja w ogóle się w tabeli nie zmieściłem, gdzie ja jestem, kuźwa. Dobra, 10. ranga wbita to najważniejsze.
20 jesteś w tabeli.